Przyszłość naszej planety zależy od nauki i naukowców. Poznańskie uczelnie i instytuty naukowe postanowiły zachęcić dzieci do bycia naukowcami. Na przeszkodzie stanął jednak wizerunek naukowca. Okazało się, że dla dzieci to często starszy pan zamknięty w swoim laboratorium, zajmujący się dziwnymi badaniami, taki trochę szalony. Kto chciałby być kimś takim w przyszłości? Z pomocą przyszła Noc Naukowców. Ogromna impreza, której celem jest pokazanie, że naukowcy są bardzo interesującymi ludźmi, mają ciekawą pracę i chętnie nam o niej opowiedzą. Zaproponowano, żeby na tę jedną noc dzieci wcieliły się w rolę naukowców. Tej jednej nocy naukowcy to prawdziwi showmeni. Odchodzą od swoich poważnych projektów, by bawić się z publicznością i stworzyć obraz naukowca nowej ery. Stają się aktorami, showmenami, przewodnikami po laboratoriach. Dzieci mogą wcielić się w rolę naukowców i przeprowadzać naukowe eksperymenty. Taka wspólna zabawa i nauka bardzo do siebie zbliża, jest doskonałą okazją do poznania się. Dzięki temu zachęcenie dzieci i młodzieży do zostania naukowcami świetnie się udaje. I nie są to tylko słowa, na wszystko są dowody. Po każdej imprezie organizatorzy zadają dzieciom kilka pytań, między innymi o to, jak wyobrażają sobie naukowców. Dzieci najczęściej odpowiadają, że praca naukowca jest bardzo ciekawa i przede wszystkim potrzebna. Dlatego organizatorzy przed każdą imprezą ostrzegają rodziców i opiekunów. Jeśli chcecie, żeby wasze dziecko w przyszłości zostało lekarzem, aktorem czy pisarzem, to nie przysyłajcie go na Noc Naukowców, bo wtedy na sto procent postanowi zostać naukowcem. Zwykły uczestnik Nocy Naukowców nie wygląda zbyt okazale. Jest mały, szczupły, często szczerbaty i ma około dziesięciu lat. Często towarzyszą mu rodzice lub dziadkowie, ale bardzo dobrze wie, kim jest naukowiec. Naukowiec to jest osoba, która robi eksperymenty na różnych rzeczach, mówi Pola. To jest taki dziadzio albo babunia ubrana w ochronne okulary i biały fartuch, dodaje Kalina. Może się zajmować zwierzętami lub robotami, robić różne mikstury, uzupełnia Maciek. Dzieci mówią, to ogólnie jest fajna imprezka.
Dzisiaj Pola myśli o studiowaniu medycyny i marzy o wynalezieniu leku na raka. Kalina jest zafascynowana kulturą hiszpańską i będzie studiować w Barcelonie. Maciek, student zgłębiający zagadnienia sztucznej inteligencji, szykuje się do wyjazdu na staż do Doliny Krzemowej. Wszyscy spotkali się na Nocy Naukowców. Wielu studentów opowiada. Pierwszy raz z doświadczeniami chemicznymi na żywo miałem do czynienia jako trzynastolatek na Nocy Naukowców i tak mi się to spodobało, że postanowiłem zostać inżynierem. Z rozmów z odbiorcami, licznych komentarzy oraz z wyników ankiet wynika, że młodzi ludzie przychodzący na Noc Naukowców naprawdę chcą się czegoś nauczyć. Podkreślają często, że w tej imprezie cenią przede wszystkim możliwość uzyskania wiedzy od prawdziwych fachowców. Cieszy ich także klimat uczelni, naukowy, a jednocześnie swobodny. Noc Naukowców zmienia stereotypowe postrzeganie ludzi nauki.
Już teraz nie jawią się powszechnie jako odizolowani od rzeczywistości starsi ludzie z obłędem w oczach i fryzurą Einsteina. Na uczestnikach imprezy największe wrażenie robi różnorodność dziedzin prezentowanych przez specjalistów, zamiłowanie i pasja, z jaką dzielą się swoją ogromną wiedzą, a także przyjazne nastawienie. Zmienia się też postrzeganie roli naukowców w społeczeństwie. Badania przez nich prowadzone uznawane są za niezwykle istotne, bo przyczyniają się do postępu technologicznego, służą nauczaniu innych i pomagają zrozumieć świat. Noc Naukowców nie tylko przełamuje stereotypy, ale także sprawia, że młodzi ludzie coraz częściej chcą być naukowcami. Niemal co drugi młody uczestnik twierdzi, że impreza ta zachęca go do zajęcia się nauką w przyszłości, bo to ciekawa i rozwijająca praca, przydatne zajęcia, które mają wpływ na otaczający nas świat, prestiżowe zajęcia umożliwiające dokonywanie przełomowych odkryć. Co roku ponad osiemdziesiąt procent uczestników deklaruje, że wróci. To jedyna taka noc w Europie. Noc Naukowców jako Researchers Night odbywa się tego samego dnia w całej Europie, w kilkudziesięciu państwach, w kilkuset miastach. Powstała w dwa tysiące piątym roku z inicjatywy Komisji Europejskiej i od tego czasu zainteresowanie nią stale rośnie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku odwiedziło ją jeden przecinek sześć miliona osób. Organizatorom przez te kilkanaście lat funkcjonowania projektu udało się stworzyć prawdziwą rodzinę Nocy Naukowców, wspierającą się i doradzającą sobie. Widać to zwłaszcza przed samą imprezą, kiedy z całej Europy płyną życzenia powodzenia i słowa wsparcia dla organizatorów i naukowców. Good luck from Europe. A Noc Naukowców w Poznaniu? Co roku odwiedza nas około pięćdziesięciu tysięcy młodych ludzi. Wyjątkowa atmosfera sprawia, że spędzają czas ucząc się i bawiąc do późnych godzin nocnych.